Dział agro, ponieważ firma posiada inne działy, które są częściowo połączone z branżą agro, ale tutaj to, co pokazujemy na targach, to są dysze ceramiczne marki Albus, czyli prowadzimy przedstawicielstwo z pełnym doradztwem specjalistycznych produktów części do opryskiwaczy. Okazuje się, że te produkty są jednym z najistotniejszych elementów przy aplikacji środków ochrony roślin, które wszyscy rolnicy muszą stosować i żeby otrzymać produkty zdrowe, bezpieczne, musi być wykonane prawidłowo zabiegi. Dobra dysza dobrej klasy, dobrej jakości, dobrze dobrana gwarantuje wykonanie zabiegu poprawnie oraz ten zabieg jest ekologiczny oraz również nie jest niebezpieczny dla konsumenta. Naszym klientem są w zasadzie każde jedno gospodarstwo rolne, które prowadzi uprawę w jakikolwiek sposób. Jeśli to jest sad, tak jak tutaj jest dedykowana impreza dla sadowników, każdy sadownik robi opryski co najmniej kilkanaście razy i opowieści, że jabłko jest niepryskane, to są być może jabłka, jeśli ktoś ma małą działkę, 4 jabłonki, z reguły te jabłka nie wyglądałyby ładnie i przyjemniej, nie byłyby możliwe do przechowywania. Natomiast te ładne jabłka, które widzimy, są robione zabiegami i żeby te zabiegi były bezpieczne, muszą być prawidłowe i dobrej jakości dysze. My to nazywamy wanienką. To jest urządzenie, które pozwala pokazać, zasymulować pracę rozpylaczy. Te wanienki na targach tutaj pokazujemy, ale tak naprawdę one pracują u naszych dealerów, w ich sklepach, w ich punktach sprzedaży, gdzie mogą razem z rolnikiem, sadownikiem zobaczyć, jak ta dysza pracuje i pomóc dobrać. Ponieważ tych dysz, odmian jest bardzo dużo, może za duże słowo, kilkadziesiąt, ponieważ one służą do różnych zadań. Tak jak są różne samochody, różne traktory, tak samo dysze są do różnych zadań, do różnego rodzaju typów oprysków i sprzedaż przede wszystkim polega na doradztwie. Tu istotą jest doradztwo i nasza sieć dealerska jest tak zbudowana, że sprzedają to ludzie, którzy się na tym znają i potrafią dobrać rolnikowi właściwą dyszę. Albus produkuje tylko dysze ceramiczne, a ceramiczne dysze to jest trwałość, a jeśli mamy trwały produkt, on trzyma parametry przez wiele tysięcy hektarów, mamy pewny zabieg i powtarzalny. Albus jest to francuska firma, która tak naprawdę jest to zakład zbrojeniowy, przy którym jest dział produkcji dla rolnictwa, a wiemy, że zbrojeniówka ma doskonałe jakość, wysokie parametry, specjalistyczne laboratorium. Byłem w tym zakładzie 3 razy, widziałem i potwierdzam, to wszystko jest tam produkowane, jest to robione na wysokim poziomie i korzystają z tych samych fachowcy, którzy projektują części dla wojska, Ceramikę również pracują i konstruują oraz testują na najwyższej klasy urządzeniach. I dlatego jestem przekonany i te produkty mają najwyższe parametry w dziedzinie ceramiki. Więcej informacji Państwo znajdziecie w internecie, jeśli wpiszecie słowo Albus albo www.albus.pl. Na naszej domenie jest tam podana sieć dealerów i oraz podane wszystkie nowości, informacje, karty katalogowe o naszych produktach.